Witajcie kochane bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z projektem denko. E, trochę dużo mi się tych rzeczy tutaj nazbierało, więc od razu przechodzę do rzeczy. E, pierwszą rzeczą, jaką tutaj mam, jest szampon z Kalosa. E, szampon Go Go Repair Shampoo for normal and dry, no, do su- normalnych, suchych i zniszczonych włosów. Tak on wygląda. E, nie polecam Wam go, ja go kupiłam na promocji za około pięć sześć złotych. Był bardzo, ale to bardzo, bardzo niewydajny. E, był bardzo lejący i przy tym bardzo słabo, bardzo słabo się pienił. E, więc nawet za te pięć sześć złotych no nie polecam, no bo mówię, ja go użyłam osiem dziewięć razy, więc chyba troszeczkę nie halo jak na szampon. Dalej pokażę Wam rzecz, która była w ulubieńcach stycznia. Jest to płyn micelarny z Lirene dwadzieścia plus Young z tańczącymi drobinkami witaminy E. Ten taki z pomarańczowymi, tutaj te drobinki jeszcze niestety zostały. Bardzo fajny produkt, bardzo fajnie zmywał makijaż, bardzo ładnie pachniał, cena też nie była za wysoka, więc myślę, że kiedyś jeszcze e, będę mogła do niego powrócić, bo no całkiem dobry produkt. Mm, dalej zużyłam żel do golenia Venus. Też Wam o nim wspominałam, że zamieniłam swoją ukochaną piankę żurawinową na żel. Żel jest o wiele lepszy, bardzo o wiele lepiej się nim goli. E, zapach też jest bardzo fajny, ten jest do skóry wrażliwej. Ekstrakt szamo, szamomil, nie wiem jak to przeczytać, ale taki z Venus. Pianeczka, nie, przepraszam, żel. Żel zużyty. Dalej troszeczkę zmęczyłam odżywkę z Aran Aromatics e, Just Grapefruit, czyli ta z grapefruitem, którą kupiłam w T K Maxxie. Jest tu cena nawet dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja ją kupiłam we wrześniu, więc troszeczkę czasu mi zajęło, żeby ją zużyć. Oczywiście nie używałam jej non stop, bo mam tyle tych odżywek, raz tą, raz tą trochę sobie robię. E, tutaj pewnie Wy nie będziecie widziały, e, pewnie się będzie tak beznadziejnie światło odbijało, ale e, Wy ją widziałyście w haulu moim. E, odżywka całkiem ok, jak za dwadzieścia pięć złotych, no to ujdzie. Też strasznie miała bardzo rzadką konsystencję, e, wręcz taką lejącą, więc też troszeczkę więcej trzeba było jej użyć, ale bardzo fajnie wygładzała włosy. E, po pierwszym użyciu nie widziałam różnicy, oprócz tego, że włosy były e, bardziej miękkie, ale jak używałam jej tak pod rząd, nie wiem, trzy cztery razy, to zauważyłam, że moje włosy, końcówki są bardziej wygładzone i o wiele lepiej wyglądają, więc po prostu trzeba dłużej takiej odżywki poużywać. Dalej mam e, dezodorant Rexona, mm, różowy. Tak wygląda, zużyty. Ja to Rexonie jestem ostatnio w miarę wierna. Dalej mam żel pod prysznic z Nectar of Nature. To, co Wam wspominałam, ten taki z fajnymi drobinkami, zużyty. Myślę, że jak będę miała okazję jeszcze na jakiejś promocji, to kupię sobie inny, inną wersję zapachową tych żeli pod prysznic, bo ten był całkiem fajny, mył, nie przesuszał, czego chcieć więcej. Dalej mam suchy szampon z Batiste. Jest to ta duża pojemność, bo tutaj jest dwieście mililitrów. Więc jest to ta większa. E, to jest akurat e, ten kwiatowy zapach, ale zapach tego produktu mi się nie podobał. Za każdym razem, kiedy użyłam go na włosy, ja cały dzień czułam po prostu wokół siebie ten zapach. No nie pasuje mi ten zapach, a jednak działanie szamponu jest fantastyczne. One są dostępne w drogeriach Hebe. Niedługo będę się wybierała na większe zakupy do Hebe, to na pewno się zaopatrzę w te szampony, bo to jest zbawienie, kiedy nie chce nam się myć włosów, bądź nie mamy na to czasu, bo czasami tak bywa. Więc suchy szampon jak najbardziej się przydaje. E, dalej to tylko Wam wspomnę o maseczce z Ziai. Fajnie, że ona jest brudna. Dlaczego ona jest wrzucona brudna? Dobra, nieważne. Wspominałam Wam ostatnio w ulubieńcach, tutaj macie tylko wspomnienie, że zużyłam tą oczyszczającą e, z szarą glinką. Wrócę sobie łóżko. Dalej mam zużytą maseczkę z Sorai. Jest to maska drożdżowa, maseczka drożdżowa, antybakteryjny kompleks, e, silnie oczyszczająca. Powiem Wam, że... Czekajcie, jak to było? Nie. O tak, dobrze. <laughs> O tak wygląda ta maseczka. Powiem Wam, że po dwóch użyciach tej maseczki e, byłam nawet zadowolona, skóra była bardziej wygładzona. Czułam to oczyszczenie. E, więc jeżeli macie okazję, to polecam Wam tą maseczkę. Ja myślę, że jak będę, kupiłam ją w naturze, że jak będę w tej naturze, e, to pewnie sobie ją zaopatrzę, e, ją, siebie w nią zaopatrzę, żeby mieć na zmianę z tą z Ziai. E, jedynie co to zapach jest troszeczkę nieprzyjemny, te drożdże trochę śmierdzą jak dla mnie. Tu mam jeszcze e, pół maski nawilżającej z Lirene Aqua Crystal. Maseczka nawilżająco-kojąca na twarz, dekolt i szyję. E, druga połóweczka leży jeszcze niezużyta. E, nie mam troszeczkę czasu, żeby te maseczki nakładać przed snem, jak się kąpię, bo robię bardzo szybki prysznic ostatnio przed snem. Ale powiem Wam, że jeżeli chodzi o tą maseczkę, raz użyłam, no prawda, tą jedną e, połóweczkę, e, to jakiegoś takiego super nawilżenia nie zauważyłam. Nie wiem, może to może moje, moje wrażenie, nie wiem. Tu jeszcze Wam wspomnę, e, mam naprawdę to bardzo długo leży, e, to denko. Tutaj jest właśnie pianka, ta, o której Wam mówiłam, e, ta żurawinowa i właśnie tą piankę zamieniłam na ten żel. No, różnica troszeczkę jest, ale powiem Wam, że no, żel jest o wiele bardziej wydajny i jeszcze bardziej ułatwia golenie. Tutaj Wam wspomnę, że a propos maseczek, tak trochę wyrywkowo robię i raz to, raz to, to co mi się trafi w ręce. E, tutaj jest ta maseczka truskawkowa z Rival de Loop z Rossmanna. E, bardzo ją chwaliłam. E, Fajnie działa na skórę, fajnie ją nawilża, więc czego chcieć więcej. Ja po prostu miałam, leżała sobie taka jedna połóweczka, to stwierdziłam, dobra, zużyję ją, po co ma leżeć, jeszcze się zepsuje. A tutaj, tutaj wspomnę Wam, bo mam jeszcze trzy dezodoranty. Nie wiem, ja chyba zjadam te dezodoranty. Jest kwestia tego, że one strasznie długo już tu leżą. Te produkty, ja nie wiem, one chyba jeszcze od października leżą, czyli listopada, już dawno, no nie wiem, mam wrażenie, że dawno nie robiłam e, projektu Denko. Tutaj mamy Dove Natural Touch e, z minerałami z Morza Martwego. Tutaj mamy Adidas Pro Clear Anti-White Marks Cool and Care for Women, oczywiście z białą zakręteczką. I mamy Adidas e, różowy, też Control Cool, Cool and Care. Ja, jak pewnie zauważyłyście, ja uwielbiam produkty w kulce, jeżeli chodzi o dezodoranty. Dobra, tu mamy jeszcze produkt do mycia twarzy. E, nie do mycia, do oczyszczania, do demakijażu. Jest to Nivea dwufazowy płyn do demakijażu oczu. E, to jest ten dwufazowy, którego już miałam dwa albo trzy razy. No myślę, że jak będzie gdzieś na promocji, to pewnie go kupię, bo całkiem fajny produkt, nie jest drogi, sprawdza się, więc czemu nie. Jeżeli chodzi jeszcze o twarz, mam tu e, zużyty krem z Sequence e, Prevention, krem do cery mieszanej. Aktualnie używam tego do cery tłustej, one się różnią. E, przede wszystkim konsystencją się różnią. Tutaj jak możecie, mam nadzieję, możecie zobaczyć, e, już krem jest zużyty. E, ten do cery tłustej ma takie samo opakowanie, tyle że jest do cery tłustej. Tym się różnią. <laughs> I konsystencją. Zużyty. E, Cena, ja go kupiłam na promocji, więc dla mnie cena nie była duża, ale normalnie te kremy kosztują e, około pięćdziesiąt złotych, bo to są dermokosmetyki. Więc myślę, że aż tyle byłoby mi szkoda na krem, który no nawilża, w miarę matuje, ale to nie jest jakieś takie wow. Robi co ma robić, ale no bez efektu wow. Myślę, że kremy, które kosztują po dwadzieścia złotych normalnie, robią praktycznie to samo. E, tutaj mam jeszcze, jeżeli chodzi o e, pielęgnację, pokażę Wam e, zużyty krem do rąk. Niestety nie wiem, to jest Lola Rose London, e, krem do rąk oczywiście. E, to jest pięćdziesiąt mililitrów, więc to była wersja podróżna. Tak wygląda opakowanie. E, nie wiem, skąd mam, miałam ten krem. Miałam go po prostu, wiecie, w pudełeczku, gdzie mam jeszcze produkty nieotwarte, gdzie jakieś zapasy, nie wiem, z Glossy Boxa, czy gdzieś jak dostanę jakieś próbeczki. E, krem ładnie pachniał, to trzeba przyznać, był Był taki dość świeży ten zapach, jednak e, jeżeli chodzi o nawilżenie, to było takie troszeczkę malutkie, więc jeżeli traficie gdzieś na taki krem, to raczej bym go Wam nie polecała. Tutaj mamy, e, mam jeszcze jedną rzecz z pielęgnacji, nie, z kolorówki. Tu mam jeszcze krem, e, bo tak patrzę, próbkę kremu z L'Occitane, o ile to się tak nazywa. E, I to jest to z mm, kwiatem wiśni? To chyba tak. Ten krem chyba najładniej pachniał, bo mamy jeszcze te dwie wersje zapachowe i tamte mi się tak średnio podobają. Z tym masłem Kerite, Karate? Kerite, nie pamiętam, nigdy nie mogę zapamiętać nazwy. E, to tamten strasznie śmierdzi, ale muszę przyznać, że te kremy z L'Occitane, one naprawdę genialnie nawilżają dłonie. Ja chyba w życiu się nie spotkałam z kremem, który aż tak świetnie by nawilżał te dłonie. E, no cena jest zabójcza normalnej tubeczki, a może jak będzie gdzieś na jakiejś promocji, to się skuszę, ale no, cena regularna tych kremów to podziękujemy. <laughs> E, mam jeszcze z Glossy Boxa dwa produkty tutaj, które zużyłam, próbki. A pierwszy to jest um, żel pod prysznic. Tak, żel pod prysznic i kąpieli z drobinkami rozświetlającymi. E, waniliowy. On bardzo ładnie pachniał. E, ja go z wielką chęcią zużyłam, bardzo ładnie pachniał. Cudownie. E, więc ja Wam polecam, no jakoś nie zauważyłam, że przesuszył, ja go używam e, jako żel pod prysznic. Genialny, fajnie, fajnie się go używało, super, że taki produkt był w Glossy Boxie. Tu mam jeszcze w ogóle y, próbkę odżywki z Artego. Y, to było bodajże we wrześniowym Glossy Boxie, więc to było naprawdę dawno, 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 e, więc to leży długo. Ale mm, ta odżywka była bardzo fajna, e, bardzo fajnie wygładzała włosy, bardzo. Więc jeżeli macie możliwość, to ja Wam serdecznie polecam te odżywki. I ostatni produkt, e, w sumie bardzo zmęczony, bo ja go mam od zeszłego roku. Pamiętam jeszcze, jak szkołę kończyłam, czyli um, jakoś kwiecień, ja go wtedy chyba kupiłam. Jest to olejek z Alterry, jakoś tak nie mogłam się przekonać, żeby go używać. E, ten antycelulitowy, była tu pomarańcza i brzoza. Tak. Tak wygląda buteleczka. Ja sobie buteleczkę zostawię chyba na coś, nie wiem, zawsze się może przyda. E, olejek, zauważyłam, że jak dłużej go używałam, to naprawdę skóra fajnie wyglądała. Może to nie było efektu, że e, idealnie zredukuje celulit, bo dla mnie to samo masowanie i kremy, no to chyba troszeczkę ciężko. Do tego trzeba połączyć wszystko z dietą i z ćwiczeniami. Ale skóra była nawilżona. E, ja bardzo lubiłam go stosować, szczególnie teraz w okresach tych zimowych. E, tak się kłaść w takim olejku do łóżka. Nie zauważyłam, żeby mi narobił jakieś plamy na pościeli czy coś.
Bardzo serdecznie polecam do dostania w Rossmannach. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam tym projektem denko, bo troszeczkę się uzbierało. I to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!